Czy ktoś to rozumie? Kiedyś wam mówiłem, to są ścieżki, gdzie tutaj były tylko leśne ścieżki. Dzisiaj się tutaj dosyć sporo domów buduje, jest już ubita droga, ale klimat czuję ten sam. Taki widok, Ogar wjeżdża na stację. Myślicie, że jak zaleje 9,8, to Ogar odpierdoli akcję? To jest niemożliwe. Pierwszy raz Ogar na stacji. Tak to zawsze mieszam. <laughs> Pytanie, czy na benzynie 98 Ogar zapierdala szybciej? <laughs> Sprawdzimy to zaraz. Ciężko stwierdzić, ale zapierdala aż miło. <laughs> A! Może 45 po gogle. <laughs> Tym uwielbiam, ogarek jest leciutki, malutki. O, jak pięknie sobie koreczek ominąłem. <laughs> I'm loving it. Że po ostatnich problemach regulacja, nowa świeca. No i czy na 9.8 jeździ lepiej? <laughs> Nie wiem. Ale tak aż miło. Bez żadnego już stękania. Babuszkę! Wam rzucę, zawsze miałem problem, nie chciałem wielkich zapinek kupować i nie zawsze jest do czego przypiąć. I kupiłem coś takiego, no jakaś to blokada jest. No. A dzisiaj taki filmik na spontanie, przejazd rekreacyjno-rekreacyjny. <laughs> Można sobie tak miło pojeździć. A to prawo, lewo. Coś załatwić do apteki, na kaweczkę i tak fajnie po prostu. Nie trzeba wszędzie autem. Także łapać chwilę, ładować się, radzić sobie ze swoimi jakimiś przywarami, problemami, z uśmiechem i zawsze w stronę, zawsze do przodu. Pozdro, ziomeczki! Lubię to, nigdy nie przekroczę ogarem prędkości. <laughs> Śmieję, miał być koniec, ale jeszcze tak dookoła. Śmieję się, że ogar to jest taka opcja, jak ci się chciałoby iść na rower, ale niekoniecznie chce ci się pedałować. <laughs> O, to jest to! To jest to! Rozumiesz to? Rozumiesz to? O, po prostu, kurwa, po prostu! <laughs> Bo wrócę do tego paliwa, że w sumie nie umiem wam odpowiedzieć, bo tak normalnie jedzie 42, 43, a może rzeczywiście dzisiaj pojechał 45.
Warto dorzucić te parę groszy. Bo siły to on ma zajebiście, to jest akurat naprawdę. W terenie czy pod górkę jak trzeba, na dwójce ciągnie, a na jedynce to już w ogóle targasz jak surowy boczek. O co chodzi w ogóle? Także, bo dzisiaj będzie, skleję to wszystko na telefonie i nie narzucę różnych rzeczy, więc powiem, subskrybujcie, lajkujcie. Byłoby mi bardzo miło. Nara.